Burek, tak? To nie burek. Burka nie ma. Nie ma. Zobaczcie, Czarnogóra dopiero się rozbudowuje. Wszystko nowe budynki. Jest piękny basen i zapytałem sztuczną inteligencję, ile kosztuje nocleg na wyspie Sveti Stefan. I zobaczcie, co mi odpowiedziała. Cena szok. Żelazna brama. Zaraz zobaczymy, czy jest otwarta. Taksi. Taxi boat. Zobaczcie, ktoś źle stanął na zakazie i już odjeżdżają z zapakowanym samochodem.
Jest.
I do kogoś żeśmy wjechali na podwórko. Hehe. A ten kościółek i to miejsce to taki cmentarz. Weź croissanty może.
Dwa i dwa T.
No weź dwa, to spróbujemy.
Tak?
No i dwa tutaj weźmiemy sobie.
Please, y, two strudla wiśnia and y, two croissant.
A tu mamy takie hot dogi i pizzerynki. A pączki z czekoladą?
Finish, jest. No, nie wiem.
A to co to jest? Burek, tak? To nie burek. Burka nie ma.
Burek ima.
Nie ma.
Ima. To je sir, ovo je meso.
A, a to jest jaki?
Sir.
Ser. A ten?
Meso.
Mięso.
Mięso, aha.
Kawałek. To pokroi pani, tak?
Hoćeš ovako, hoćeš meso ili sir?
Mięso.
Jeden kawałek weźmiesz, wystarczy?
No, spróbujemy sobie pogryzie, nie?
No.
To zakupy żeśmy tu małe zrobili w piekarni. Tu jeszcze taki chlebek jest. A ten chlebek mamy, bo mama kupiła. Idziemy jeszcze tutaj panu oddać, bo wczoraj dał nam lody gratis.
Panu.
Lody gratis! How much? Three.
Six.
Three.
Three, tak. To może dwa euro.
One euro? Może mam. Kupiliśmy sobie tego burka. Każdy go tak poleca. Zobaczymy. Wzięliśmy go z mięsem. No my jesteśmy mięsożerni. Tak to wygląda. Taki placuszek fajny. Zobaczymy, jak smakuje. Dobra. Ciasto takie jakby francuskie, a w środku mięsko, tak jakby zmielone, słonawe. Dobre. Taka ćwiartka burka dwa euro. Mm. Naprawdę dobry z tym mięsem. Pycha.
A jaki zapach?
Edytka mówi, że jakiś zapach w samochodzie się zrobił. Spróbuj. Można będzie sobie jeszcze wieczorem kupić.
Jakie to ciepłe.
No ciepłe to jest.
Mm. To smakuje jak coś jak krokiety.
O no, jak krokiet, tylko ciasto takie inne, nie? Jakby fran...
Chrupkie.
chrupkie ciasto, francuskie.
Fajne.
Ciekawe, jak smakują też z serem.
Spróbujemy wieczorem. Jedziemy się przejechać dalej. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów zrobiliśmy do kempingu Maslina. A teraz jedziemy na wycieczkę i mamy trzydzieści jeden stopni, jedenasta piętnaście. Zobaczcie, Czarnogóra dopiero się rozbudowuje. Wszystko nowe budynki. Tutaj już ktoś ma basen. Ziemia. Kaktusik. Ogródeczek. I tak wyglądają te budynki przy samym nabrzeżu. Tylko dojście do morza jeszcze nie zrobione. Ale przy każdym tym jest basenik. I można sobie takie coś zakupić. Albo pojedziemy może do Budwy, zobaczymy plażę Sveti Stefan. I tu jest jeszcze taka mała piaskowa plaża. Może wjedziemy też na nią. Jakaś drobny piasek. Ciekawe jaki to drobny piasek. Jak u nas? Wjeżdżamy do miejscowości Sveti Stefan. Powiem wam, że już mi się tutaj podoba. A Czarnogóra to nie tylko morze, ale i góry, które można pozwiedzać. Na końcu tutaj tej uliczki jest parking. Pobierzemy bilecik. Ciekawe ile płatny. Kar cztery euro za godzinę. No to będziemy musieli się uwijać. Okej. Bilecik pobrany. Wjeżdżamy się ustawić. Nie wiem, czy jechać do góry i tu już zejdziemy. Chyba tak. A na tym parkingu są stacje do ładowania elektryków. Także jeżeli ktoś jeździ takim autkiem, to może sobie go tutaj doładować. Pierwszą atrakcją, jaką zwiedzimy, jest Sveti Stefan. A Natalka spaceruje po murku. Mati jej pomaga i kierujemy się już do wyspy Świętego Stefana. Ale tu ładnie trawka zielona obcięta i zakaz jest wchodzenia na nią.
Tu można zejść, zobacz, na plażę.
Można tylko chodzić po chodniczkach. A i dochodzimy już tutaj coraz bliżej. Przy samym tym obiekcie znajdują się plaże. Jedna tutaj po prawej stronie. Żwirek taki jest w wodzie. A my idziemy tutaj takim pomostem, taką groblą. A tu druga plaża po lewej.
Pływają też tutaj łódeczki, stateczki. O, można sobie przypłynąć. Taksi. Taxi boat. Nie musimy jechać samochodem do Budwy, możemy popłynąć i pozwiedzać. Jesteśmy przy samym obiekcie. Ma on takie mury obronne, a wejście na niego chyba znajduje się tutaj. Taka stalowa, żelazna brama. Zaraz zobaczymy, czy jest otwarta. A co to kurczę, taka kłuta wielka wisi? No to jak ktoś tutaj wchodzi? Ciekawe. Nie da się tu wejść za bardzo. Nawet jak ktoś tu mieszka, to łódką go może zawożą od drugiej strony. No to jest po prostu tutaj zamknięte tak na, na stałe jakby. Zamknięte, nie wejdziemy. No idź, Natalka. A te zabudowania i ta wyspa i morze dookoła naprawdę robią wrażenie. Nocleg na Sveti Stefan, z tego co słyszałem, kosztuje tysiąc euro. I zapytałem sztuczną inteligencję, ile kosztuje nocleg na wyspie Sveti Stefan. I zobaczcie, co mi odpowiedziała. Cena szok. Od ośmiuset do tysiąca dwustu euro. Czyli dobrze słyszałem. Także jest very expensive. A przyjeżdżali tutaj jedni z najbogatszych aktorów, na przykład Hollywoodu. Weszliśmy się chwilę schłodzić. Fajna woda, ciepła. Masz kostium, ale pokąpiemy się na innej plaży. Tutaj tylko tak żeśmy weszli na chwilkę. A ten żwirek to jest taki gorący, że bez klapków nie idzie przejść po nim. No i co? Fajnie. Zobaczyliśmy sobie tutaj okolice przy Sveti Stefan. A tam jest jeszcze u góry, widzicie? O tym kościółku mówiłem. Tam jest taki punkt widokowy na ten Sveti Stefan. Będziemy chcieli tam za chwilkę wjechać na tą górę. Ponoć jest tam też bardzo ładnie. A tuż obok też znajdują się restauracje, parasole z leżakami. I tam w dali jest jeszcze taka wysepka. Bezludna. No tutaj sobie możemy jeszcze cyknąć zdjęcie, nie? Parking ten jest tutaj trzypoziomowy. Tu na dole można w cieniu sobie stanąć. Myśmy stanęli troszeczkę wyżej. A tam jest jeszcze jeden poziom. Tam praktycznie pustki. O, trafiliśmy tutaj na jakąś pannę młodą i pana młodego. Idą chyba coś sobie ponagrywać. Pani młoda ma tutaj taką suknię ślubną. Będzie jakaś pewnie scenografia do filmu z wesela.
Zobaczcie, ktoś źle stanął na zakazie, już auto zebrane. Odjeżdżają z zapakowanym samochodem. Pewnie się ktoś zdziwi, jak przyjdzie i nie będzie samochodu. Pomyśli, że ukradli. Wjeżdżamy, ale tutaj jest cały czas tak pod górę. Restaurant, Rund, Krasto. Tutaj nie wiem, gdzie jechać. Tu chyba. <laughs> Ale tutaj dróżki to dajcie spokój. I do kogoś żeśmy wjechali na podwórko. <laughs> Hehe. Droga nam się skończyła, musimy wycofywać. A tutaj zobaczcie, takie osiedle domków wybudowane na samym szczycie góry. Przy tym kościółku. Wszystko nowiutkie. Jest, dotarliśmy tutaj do tego kościółka. A ten kościółek i to miejsce to taki cmentarz. Jest tu kilka grobów. I zobaczymy, jaki będzie stąd widok. I też są dzwony. Przyjechaliśmy tutaj w to miejsce, co wam pokazywałem, jak byliśmy przy Świętym Stefanie na dole. Ten kościółek na samej górze. Są tutaj trzy dzwony i taki cmentarz malutki, a dookoła nich wille. Do sprzedania, niektóre już pewnie sprzedane i do wynajęcia. A taki widok jest stąd. I jest tutaj widoczny właśnie ten święty Stefan z góry. A tą drogą właśnie jechaliśmy. Tutaj ta droga prowadzi już w stronę Albanii. Do Albanii gdzieś z tego miejsca jest około sześćdziesiąt pięć kilometrów. Tutaj, tu, tutaj są te wille. Niektóre, zobaczcie, jeszcze puste, jeszcze niedokończone. No i widok by był piękny stąd. Wiecie co, pomyliłem się, to nie jest ten kościółek, co widzieliśmy, bo ten kościółek, zobaczcie, jest tam. On jest bardzo podobny. Tylko jak tam do niego dojechać? Musimy spróbować. Do zobaczenia przy tamtym kościółku. Na tym osiedlu tutaj znajdują się takie huśtaweczki dla dzieci. A tak wygląda, jak już jest ukończone wszystko. No coś pięknego tu jest. Wszystkie te budyneczki są nowe.
Jeszcze przejdę tutaj. A jeśli by ktoś był zainteresowany tym osiedlem, to tutaj jest numer telefonu. Zobaczcie, nawet basen ktoś ma. I leżaczki. A robot właśnie czyści basen. I schodzimy tutaj w dół. I po lewej, po prawej te domki. No bardzo ładnie. Ja bym powiedział, że przepięknie. Taki domek na takiej górze to skarb. Ale dojazd do tego kościółka, no to jest tutaj tragiczny. Ten odcinek na, pod sam koniec. Ale dotarliśmy. Ale droga taka zarośnięta, wąziutka na jedno auto, a dziury niesamowite. Ale jesteśmy. A tutaj widać właśnie to osiedle, gdzie przed chwilą byliśmy. Jest na takiej górze. I droga nadmorska w kierunku Budwy i Albanii. Budwa za mną, Albania gdzieś tam daleko. Ale widoki są piękne stąd. I wchodzimy do tego kościółka. Wow! No tutaj to jest widok. Tam było pięknie, ale tutaj no to jest mistrzostwo. Jest coś pięknego. Jeszcze można sobie wyjść tutaj na taki punkt widokowy. I cały tutaj Sveti Stefan jest jak na dłoni.
Tutaj też jest dzwon. Zobaczcie, ale ma tutaj szpic. Ten konik. Siedzi sobie na takim kaktusie, ale ma szpic, ogon taki, że niezły. Fajnie, fajnie tutaj.
Co jeszcze ci tato?
Warto było wjechać. I tutaj jeszcze takie są kaktusiki. Dzwon u góry. O, zobaczcie, nawet grilla można napalić. Tylko nie ma siateczki. Nie no, jest przecudnie tutaj. O, nagram wam tutaj kawałek ten przejazd tą drogą.
Możesz
Także no nie jest to droga pierwszej jakości. Stąd tutaj przyjeżdżacie i droga taka nieładna prowadzi do tego drugiego kościółka, co jest dalej. A do tego pierwszego, co byliśmy, jest właśnie znak Carsko Selo i te domki i ten kościółek jest tutaj. No to tutaj jest ładna droga zrobiona ze względu chyba na te domki, a żeby dojechać do tamtego drugiego kościółka, trzeba jechać w tą drogę taką żwirową i wąską.
Damy jej taką bułeczkę z wiśnią, żeby rozgryzła sobie.
Mmm, dobre. Tą bułeczkę cośmy kupili.
A pachnie?
Z wiśnią.
To to zapach poczuł przed kierownicą.
Taki zapach, no. Mówię, coś tam wyciągli dobrego z tyłu. Taki aromacik słodziutki zaleciał.
No.
Daj gryza, zobaczę.
To ci dam z drugiej strony.
Albo urwij mi kawałek. O, spróbujemy.
Chcesz, Mati?
Burka żeśmy jedli wcześniej, a teraz próbujemy taką bułeczkę.
Chcesz? Spróbuj.
Coś takiego jak u nas jagodnik.
No, ale one dobre te bułki mają.
Mhm. Tylko zamiast jagód jest wiśnia. I kawałki wisienki. To jedziemy dalej. A w okolicy tutaj zobaczcie, cały czas coś budują.
O?
Na tych skałach. Tutaj zobaczcie, jak sobie ktoś już zrobił ładnie. Schody i wszystko w białym kamieniu.
Gryzie.
Ślicznie to wygląda.
Na pewno z tyłu basen. No i tutaj też. A tutaj, gdzie żeśmy wcześniej się pomylili, znajduje się restauracja. Rooms, Breakfast, Home and Food. Oliwa, Postrowica, Dwori. Vivid Blue. Przy takiej restauracji, przy tym hotelu zjeżdżamy w dół na plażę. Drobny piasek. Zobaczymy, czy naprawdę drobny. Ale jak wygląda ta plaża, zobaczycie już w kolejnym odcinku. Także subskrybujcie kanał, kciuk do góry i zapraszam do oglądania. A jeszcze tutaj kilka fotek.